Witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot 508 wersja SW, poliftowa, dwulitrowy diesel o mocy 150 koni mechanicznych. Skrzynia biegów manualna, sześciobiegowa i tak prezentuje się z zewnątrz ta sztuka, ten egzemplarz. Lampy LED do jazdy dziennej, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, dach panoramiczny, czujniki parkowania przód, tył, system BLIS, Android Auto i wiele innych rzeczy. To wszystko będzie opowiedziane w środku. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego pojazdu. Maska oczywiście jest aluminiowa. Pozostałe elementy są stalowe w ocynku, oprócz klapy bagażnika, która jest plastikowa, i zderzaków, które też są plastikowe. Jak widzicie, do tej pory wszystkie elementy są w oryginalnej warstwie lakierniczej. Tutaj mowa właśnie o tym plastiku, o zderzaku plastikowym, zderzak plastikowy z przodu. Jak dokonamy pomiaru lakierniczego na zewnątrz, to przejdziemy sobie jeszcze do elementów wewnętrznych, które tak naprawdę są najważniejsze. I tutaj, że coś będzie malowane z zewnątrz, tak naprawdę nie wpływa na nic, nie wpływa na bezpieczeństwo i to też warto brać pod uwagę przy zakupie auta. Są sytuacje, że tak naprawdę gdzieś tam na taśmie produkcyjnej już potrafi być auto drugi raz lakierowane i nie jest to żadna ujma tak naprawdę dla takiego samochodu. Ale jak widzicie, tutaj jest wszystko w oryginale. Wartości są wszędzie oryginalne i nic nie było lakierowane w tym samochodzie.
Tutaj elementy konstrukcyjne, jeszcze słupek środkowy. Przejdziemy sobie do tyłu. Jak widzicie, wszystkie tutaj wnęki, elementy zewnętrzne są w oryginalnych wartościach. Tutaj będzie trzeba, o, jest po skosie, tak więc momencik, o, trzeba złapać tutaj, bo jak widzicie, jest po skosie. To jest wszystko w oryginale. Tego lakieru wewnątrz jest jak na lekarstwo. No zobaczcie, ile tutaj tego lakieru, tyle co go nie ma. Więc tutaj wszystko jest w oryginale. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj na słupek przedni, środkowy i przedni. To jest środkowy jeszcze tutaj. I tak jak widzicie, wszystko jest w oryginale. Wnęki, progi, wszystkie elementy konstrukcyjne i elementy zewnętrzne są w oryginalnej warstwie lakierniczej. Przejdziemy sobie teraz do sprawdzenia szyb. 2016 szyba, 2017 szyba, one są atermiczne. 2017, 2017 rok produkcji, 2017 rok produkcji z tyłu, 2017 rok produkcji. Tutaj może się uda złapać ostrość. Może jakoś tak. O, teraz tutaj widać 2017. Tylna szyba 2017, przednia szyba atermiczna 2017. Może też się uda jakoś tak złapać ostrość. O, tutaj macie 2017. Tutaj jest 2016 i 2021 rok produkcji, czyli wszystkie szyby są w oryginale, oprócz tej czołowej, która była wymieniana pewnie z powodu jakiegoś odprysku. Więc reasumując, całe auto w oryginale, wszystkie wnęki w oryginale, wszystkie elementy w oryginale, wszystkie szyby w oryginale, oprócz czołowej, która była wymieniana, data produkcji 2021.
Przejdziemy teraz do mankamentów wizualnych. Na masce minimalne odpryski po kamieniach. Maska nie była malowana, przebieg jest autostradowy, więc tego tutaj jest trochę. Na pewno znajdziecie takie odpryski tutaj, które jak odejdziemy od samochodu na pół metra, no to nie widać i nie rzuca się w oczy. Na zderzaku tutaj rysa i przytarcie. Jeśli komuś to przeszkadza, można pomalować, nie ma problemu. Natomiast zderzak de facto do tego służy, właśnie do jakichś takich obcierć i tak dalej, żeby nie uszkodzić elementów. Tutaj delikatne zarysowanie od otwierania drzwi. Mikrorysy, które tutaj o jak włos są. Jak odejdziemy na pół metra, to tego nie widać. Tutaj jest wgniotka. Od otwierania drzwi ktoś uderzył i zrobił minimalną wgniotkę. Na zderzaku mini zarysowania od wkładania rzeczy do bagażnika. No, auto jest używane, więc trzeba być tego świadomym, że jakieś mankamenty wizualne na pewno będą. Nie jest to nowe auto. Tutaj minimalna rysa jest na błotniku. I tutaj też jest mikrorysa. Jak odejdziemy na pół metra, tego nie widać. Tutaj jakaś taka mikro zadrapanie. Mikro zadrapania tutaj. Tutaj mikro zadrapania przy drzwiach. Końcówki progów, to jak widzicie, są ładne i zdrowe. Czasami gdzieś tam przy dużych kołach 18-19 cali potrafi to się wypłukiwać, dlatego specjalne są takie dodatki, które chronią przed tym i oszczędzają końcówki progów. I to jeszcze była gdzieś jedna rysa taka, o jest ją tutaj można zauważyć, taka mikrorysa z tej strony drzwi. I tak wygląda auto z zewnątrz, jeśli chodzi o pomiar lakierniczy, mankamenty wizualne. A teraz będziemy zaglądać pod maskę. Jesteśmy pod maską. Jeśli chodzi o lampy, listopad 2017 od strony kierowcy, tutaj listopad 2017 od strony pasażera. Jeśli chodzi o śruby, na błotniku nic tutaj nie było demontowane, nie ma śladów demontażu. To samo na masce nie ma śladów demontażu.
I to samo tutaj z drugiej strony, na masce nie ma śladów demontażu. I to samo na błotniku nie ma śladów demontażu. Jeśli chodzi o to, co było wymieniane, no to płyn chłodniczy, rozrząd kompletny, pasek mikro, olej, to wszystko będzie wypisane w poście szczegółowo, jak to zawsze u nas bywa. I tak wygląda pod maską, więc teraz pora na wnętrze. Tak, jeszcze nie pora na wnętrze, skleroza. Sprawdzimy sobie opony i układ hamulcowy. Opony są w tym samochodzie zimowe, Michelin, rozmiar 215 na 60 na 16, rok produkcji 2019. Z przodu, jeśli chodzi o tarczę, bez rantu i praktycznie cały klocek hamulcowy. One są delikatnie zastane, ale to będzie rozjeżdżone. Nie ma potrzeby wymiany, wszystko jest w ładnym stanie. Opony są w okolicach 4 mm, więc dla nas albo do dojeżdżenia, albo do wymiany. I przejdziemy sobie teraz na tył. Jeśli chodzi o opony, to tutaj bardzo ładne. 6,5 mm, mniej więcej 6-6,5 mm. 44 tydzień, 21 rok produkcji. Tarcza bez rantu. Klocek praktycznie jest cały. Może to się uda uchwycić. O, jest i przód, i tył ładny do jazdy. Przejdziemy sobie do drugiej strony. Oś tylna bez rantu, klocek tak samo praktycznie cały, opona 6-6,5 mm, też Michelin. I przejdziemy sobie do przodu. Opona również Michelin, zimowa, tak jak od strony kierowcy. Ten bieżnik w zasadzie za niedługo będzie do wymiany. Jeśli chodzi o tarczę bez rantu, klocek praktycznie cały. Jeśli chodzi o opony, oczywiście tutaj zawsze zostawiamy temat otwarty z możliwością dogadania się, co ma być montowane, czy wymieniane i tak dalej. Jeden chce opony wielosezonowe, drugi chce dwa komplety kół. Zawsze jest możliwość dogadania się i załatwienia zestawu opon w dobrej cenie. Teraz już faktycznie wchodzimy do wnętrza.
Jeśli chodzi o wnętrze, 4 szyby elektryczne, blokada elektryczna otwierania, zamykania drzwi, otwierania, zamykania szyb tutaj z tyłu dla dzieci. Tapicerka jest materiałowa z regulacją lędźwi. Mamy keyless, bezkluczykowy dostęp do samochodu, czyli otwieranie, zamykanie, uruchamianie pojazdu, gaszenie pojazdu, elektryczny hamulec ręczny. I tak to wygląda. Uruchomimy sobie pojazd. Jeśli chodzi o opcje, klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna, szybkie podgrzewanie szyb, szyby z przodu, odmrażanie, regulacja nawiewów, regulacja cyrkulacji powietrza, podgrzewanie lusterek z szybą tylną. Tutaj nie ma sterowania, bo to jest Android Auto, zaraz sobie do tego przejdziemy. Mamy nawigację fabryczną, wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania przód, tył, monitorowanie martwych pól. W lusterkach tutaj jest możliwość tego zaobserwowania. Jest dioda pomarańczowa, która się świeci, żeby nie zmieniać pasa ruchu. Tutaj jest możliwość zaprogramowania prędkości do tempomatu i ustawienia pojazdu. Jest możliwość tutaj sobie ustawienia, kiedy i jakie drzwi się mają otwierać. Tylna wycieraczka na biegu wstecznym, jak z czujnika złapie, i oświetlenie powitalne towarzyszące, kiedy i jak długo mają się światła świecić, jak otwieramy, zamykamy auto, i reflektory kierunkowe, czyli tak zwane doświetlanie zakrętów. Jeśli chodzi o pozostałe opcje, oczywiście możliwość radia, USB, iPod, płyty CD, AUX i Bluetooth. Z Bluetootha mamy możliwość streaming audio ze Spotify'a, z YouTube'a, z wszystkich streamingowych aplikacji i zestaw głośno mówiący oczywiście, który przerzuca nam tutaj dźwięk na głośniki. Telefon właśnie po Bluetoothie, to jest możliwość ustawienie profili i to, co lubicie najbardziej, Apple CarPlay, aplikacje My Peugeot podłączone tutaj do samochodu, MirrorLink i ewentualnie Android Auto. Podpinamy sobie telefon i przerzucamy sobie YouTube'a, Google Maps, wszystkie aplikacje, które mają możliwość przerzucenia na ekran telewizora, możemy tutaj przerzucić. Oczywiście to jest tempomat, sterowanie tempomatem, sterowanie wyświetlaczem tutaj, możliwość zmiany widoku spalania. System concierge, system SOS satelitarny. I przejdziemy sobie jeszcze zaraz do tyłu, tylko jest jeszcze tutaj taka jedna rzecz. Panorama z dachem elektrycznym, z roletą elektryczną. Jest tutaj możliwość sobie jej zamykania, otwierania. I tutaj macie możliwość pozycji ustawienia, jak ma się otwierać. Przechodzimy teraz tutaj do tyłu, tak jak było mówione. Tak wygląda auto z tylnej kanapy. Panorama, ładna pogoda, fajnie doświetla. I zaraz sobie zerkniemy jeszcze tylko do bagażnika i to by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o prezentację tego Peugeota. Wspomniany bagażnik samochodu tak się prezentuje. Bardzo pojemne auto. Tutaj mamy rzeczy, które były wymieniane. Rozrząd, filtr, olej. Wszystkie rzeczy będą wyszczególnione w poście. Koło dojazdowe. Tutaj mamy hak do tego samochodu, który sobie można wpiąć. I tak się prezentuje w bagażniku auto. Zamykamy. Dajcie znać, co myślicie o takim samochodzie, czy Wam się podoba, czy chcecie więcej takich samochodów. Zapraszamy do komentowania, udostępniania. Może ktoś znajomy albo z rodziny szuka takiego auta. Jeszcze raz zapraszamy i pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX.